Cześć, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Darmusak i zapraszam Was dzisiaj na materiał z World of Tanks, a właściwie na bitwy z World of Tanks w Plutonie z R N G i M M. No i żeby tutaj już nie marnować zbytnio czasu, mm, słuchajcie, lecimy z losowaniem poziomu. O, będzie dzisiaj grubo, będzie dzisiaj na dyszkach. Zobaczmy w takim razie piąteczka, czyli tutaj mamy Wielką Brytanię. E, I teraz zobaczmy, który z pojazdów, bo mam właściwie wszystkie. Tutaj mam tego, tu mam dwa T, tu mam tak, oczywiście, że tak. Dobra, to rosu-, losujemy teraz, y, od jeden do pięciu. Dwójka, czyli czołg średni. No i tutaj padło na mm, Action Xa. W związku z tym dzisiaj rozegramy bitewkę na tej dyszce na Centurionie A X. Zainteresowanych standardowo zapraszam. No dobrze, i pierwsze co mogę powiedzieć to tak, mapka Karelia, tryb szturm, losowanie na dychy i na dziewiątki, oczywiście z trzema artami na stronę. Ponieważ, e, jestem tutaj po lewej stronie, no to będę śmigał na tą lewą stronę, słuchajcie, nie ma co tutaj się chyba zastanawiać i kombinować. Mm, po prostu śmigniemy sobie tędy i zaraz zobaczymy, co też uda się tu zdziałać. Są trzy arty, więc, e, troszkę obawiam się, że będzie raczej kiepsko pod tym względem. Tutaj gościu jedzie, a no jedzie. Szkoda, że go nie trafiłem. Ale ze spota dostał, teraz pięknie bułkę przytulił i zniknął. <laughs> Dobra, Progetto się wyłoniło. Jeden strzał poszedł. Tą wuzetę by należało skończyć, bo ona będzie tu przeszkadzać. Dobra, raz dostał. Oj, I S siedem, ty tak przyszarżowałeś tam. K P Z. No już, już, arciocha. Dobra, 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 dobra. Kurde no. Stój, dziadu.
Okej, jeszcze muszę mu jedną pestkę sprzedać, żeby on tu nie świecił naszych na tej... O, dobra. Naszych na tej górce. Progetto rozwaliło naszego. I troszkę się chyba cofnął gościu. No właśnie, nie chciałbym sam jechać, bo to może się źle skończyć. Ale już w takim razie podjeżdżamy, bo widzę, że tu jeszcze jest E trójeczka, E pięćdziesiąt, więc jakieś wsparcie będzie. O nie, F V. Powiedzcie mi, dlaczego ja mam takiego farta, że zawsze muszę na takie wielkie gówna wyjechać? <laughs> Jeszcze arta, no ludzie. Serio? Ja się nie mogę naprawić, no ja pierniczę. Zobaczcie, no. Przecież to jest... Dobra, nie chcę się wypowiadać, bo krew mnie zalewa, no. Chwila, moment i już po temacie. Jestem na takim ogryzku, że głowa boli. Tam jeszcze się pewnie gdzieś grillek czai. No już teraz to sobie nie przeszarżuję, no. Niech ja dorwę te arty w swoje ręce. No i miała być fajna bitwa. Taka, wiecie, agresywna, z wyjazdem. A jest po prostu dupa. Trzy arty i F V. <laughs> Coś pięknego, słuchajcie, coś pięknego. Trzy arty i F V. O, tutaj nie położę tak lufy. O, już. Grill się odezwał. I zaraz tu arty dupną, no. Nie mam pytań, słuchajcie, no nie mam pytań.
No dobra, no cóż mogę powiedzieć. Za chwilkę będzie bitwa numer dwa. Tylko najpierw będą wyniki z bitwy numer jeden. No i tyle, co mogę powiedzieć. Do zobaczenia za chwilę. No dobrze, zerknijmy teraz na wynik tej masakrycznej bitwy, tej porażki totalnej. No porażka. Bitwa zakończyła się po e, określonym czasie. Żadna z drużyn tutaj nie wykończyła drugiej drużyny na sto procent. Po prostu upłynął czas bitwy i moja drużyna, ponieważ nie zdobyła bazy i nie zniszczyła wszystkich pojazdów, no to bitwę przegrała. Jestem gdzieś tutaj po środku stawki, jeśli chodzi o ilość zadanych uszkodzeń. Niestety kasiorka na minusie, nic się nie zgadza. Zadane tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt dwa uszkodzenia, zablokowane siedemset pięćdziesiąt. No co mogę powiedzieć? F V i trzy arty dopełniły roboty. Dobra, lecimy z kolejną bitwą. Tym razem mapka Cichy Brzeg, losowanie na same dychy i po jednej arcie na stronę. Ja nie wiem, czy tam zwróciliście uwagę na to w poprzedniej bitwie. Ja jak zobaczyłem, że są trzy arty na stronę, no to już czułem pismo nosem, że łatwo nie będzie. <laughs> I niestety wykrakałem to, słuchajcie, wykrakałem, no. Dobrze, teraz mamy po jednej arcie, więc przynajmniej teoretycznie powinienem przeżyć trzy razy dłużej, tak podejrzewam gdzieś, tak sobie liczę. No a zobaczymy, jak to już wyjdzie w praktyce. W tej chwili dostałem żaróweczkę. Ciekaw jestem tylko, czy to jest od tego sześćdziesiąt dwa A, czy może od kogoś innego. Trzeba zwalić drzewo. On tam jest za kamulcem. Na tamtej stronie nikogo z naszych nie ma, więc się nie ma sensu tam pchać. Trzeba by raczej zobaczyć, co po tej stronie słychać. Tylko też trzeba to tak zrobić, żeby za chwilę nie oberwać. Dobra, jednego mniej. Sporo pojazdów ciężkich. Zobaczcie, tam pojechał Conqueror, tam pojechał I S siedem.
Myślałem, że mi się uda go trafić. Ale to byłoby zbyt piękne. No, a M X w dupkę mnie chciał łupnąć. Tak od razu, z biegu, z marszu. Niedobry. Oj, niedobry. Problem jest tylko teraz taki, że przydałoby się jednak troszkę wrócić na bazę. No i chociaż trochę wspomóc naszych T V P, nie uciekaj. Spróbujemy tutaj zrobić teraz taki manewr. Nie wiem, gdzie jeszcze jest I S siedem. Oho, już jest, dobra. Super. Ten kurde musiał się pojawić. Zobaczmy, czy ja będę... Dobrze. E B R-ek, E B R-ek. Nie ma E B R-ka. Mamy kolejnego E B R-ka. Tam jest dużo czołgów. Tak właśnie. Już spot jest. Grill. Jesteś trochę, powiedziałbym, szalony. No, coś go dupnęło. Coś, co się schowało i nie wiadomo, gdzie jest.
No dobra, słuchajcie, ja myślę, że tu trzeba zrobić taki myk, bo chyba na to, na to nikt nie wpadł. Trzeba się cofnąć i trzeba ich po prostu objechać. I spróbuję to właśnie uczynić. Teoretycznie mamy delikatną przewagę w H P i w czołgach. Żarówa. Żarówa, żarówa. No E B R, hono tu. Pięknie. Pięknie to wyszło. Zostaje jeszcze T sześćdziesiąt dwa, A M X i Kranwagen. A M X-a? O, teraz dopiero widać. sześćdziesiąt dwa. Ty mi strzeliłeś pechę, to masz teraz, oddaję ci. Weź ją sobie. A ty, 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 ty. No i nie można było pierwszej takiej bitwy zagrać, wiesz, zdecydowanie byłoby lepiej. Widzimy się za chwilę na statystykach. No dobrze, bitwa numer dwa zakończona zwycięstwem. Ja sobie tutaj użyję bonusów. Takich mam, to używam. No i co mamy? Mamy drugą klasę, mamy ogień skuteczny. Na tle drużyny to jest czwarte, piąte miejsce. Dwa pojazdy zniszczone i zarobione sześćdziesiąt jeden tysięcy. Zablokowane przez pancerz czterysta, a zadane dwa czterysta. Także więcej niż w bitwie poprzedniej. Tutaj mnóstwo jakichś ukończonych różnych dziwnych rzeczy. Ok, nie patrzmy na to. Ponieważ pierwsze dwie bitwy, pierwsza bitwa była bardzo krótka, no to zagramy sobie jeszcze jedną bitewkę, także zapraszam na ostatnią bitwę. No i proszę bardzo, rzuciło mnie na piaszczystą rzekę, na same dychy i znowu po trzy arty ze stro-, na każdą stronę.
Obym się, słuchajcie, mylił. <laughs> Obym nie krakał. E, bo coś czuję pismo nosem, że będzie tak jak w pierwszej bitwie, słuchajcie. Że się pojawię, dostanę, arty dokończą. Potrwa to pięć sześć minut i będę w garażu. Obym się, słuchajcie, mylił, naprawdę. O, te arciochy, słuchajcie, niech oni coś z nimi zrobią, naprawdę, bo to jest... No to jest bez sensu, no. Myślę, że w każdej bitwie maksymalnie powinna być jedna arta. Maksymalnie jedna arta. Wtedy miałoby to może jakiś e, większy, większy sens i jakiś fajny damage można byłoby też na spokojnie zrobić. Tutaj dwa wyścigowe pojazdy się pojawiły. O, jednego już nie ma, to ciekawe. Ten tylko śmignął na tej górce. Spróbujemy, spróbujemy szczęścia. Spróbujemy. Ok. Tam mamy A M X pięćdziesiąt B. Więc również spróbujemy szczęścia. No, dwieście sześćdziesiąt to nie jest tutaj potrzebna. Niech ona sobie stąd jedzie. Po co ona tu przyjechała, no? Niech mi ktoś powie. Tam jeszcze jest dziewięćset siedem na dole. Hmm. No i sytuacja się trochę bardziej komplikuje. Tutaj panowie się nie chcą zbytnio pokazać. Przypilnuję tą pięćdziesiątkę. Chodź tu, gościu. Coś się cykorzysz, dawaj.
Okej. Mam pewien pomysł, ale żeby go zrealizować, to musimy troszkę tu wyczyścić. Pytanie, gdzie się podziało dziewięćset siedem? Jest. Jest dziewięćset siedem. Kurczę, jakby tak go... To nasze Progetto jakby go tak zdjęło. Dobra, ten go zdjął. Ach, kurde. Jedzie dziabąk. No, zaczyna się kanonada od arcioszków. Nasi pewnie właśnie tam na dupską Maus? Nie, absolutnie nic z tych rzeczy. Teraz to trzeba temu pomóc. Koniecznie trzeba tu wjechać. Nie wiem, ile on ma pocisków. Dobra, jeszcze arta, no. Kręć, kręć, uciekaj, kręć. Aha, tylko że... Tylko że <clears throat> na naszej bazie już jest od groma przeciwników.
Dostał. Też dostałem. No i zginąłem. No ale powiem wam, że przynajmniej coś w tej bitwie się działo. Nie męczyły mnie za bardzo arty. Nie było jakoś tak strasznie negatywnie. No ale wynik sześć do czternastu póki co. Pewnie będzie sześć do piętnastu. Tak jest. Bitwa przegrana. Widzimy się za chwilę. Ok, jestem z powrotem. No, bitwa przegrana, tak, to jakby wiadomo, ale powiem wam, że wolę zdecydowanie takie bitwy, gdzie przynajmniej wiem, że coś powalczyłem, coś porobiłem, niż to, co było za pierwszą, pierwszym razem, czyli tą pierwszą bitwę, gdzie no po prostu była sieczka, tak? Zobaczcie, tutaj w tej bitwie, jeśli chodzi o zadane uszkodzenia, pierwsze miejsce dwa tysiące czterysta osiemnaście zadanych uszkodzeń, zablokowane czterysta, delikatnie na minusie, delikatnie na minusie. No ale tutaj mamy jeszcze ogień skuteczny. Natomiast pod względem jeszcze doświadczenia, no to mamy miejsce czwarte. Także ogólnie uważam, że bitwa, mimo tego, że była przegrana, była całkiem, całkiem fajna. No dobra, trzy bitwy, trzy odsłony, trzy różne bitwy tak naprawdę. Pierwsza totalna masakra, druga zwycięstwo, no i trzecia porażka, ale coś udało się zrobić. Niewiele, ale zawsze. Dobra, słuchajcie, jeśli chodzi o Centuriona A X, moje zdanie, już chyba nieraz mówiłem o tym, jest takie, że jest to pojazd fajny, sympatyczny i ja myślę, że spokojnie można sobie ten pojazd w garażu trzymać i sobie nim grać. Ok, z mojej strony to wszystko, trzymajcie się ciepło i do następnego. Cześć!